Sekundy się łączyłeś.
Siema świry, to znowu ja, dzisiaj nagrywamy z Kikisem, największym katem na polskiej scenie, na polskiej scenie, na europejskiej scenie.
Siema, siema.
No, aż ostatnio był ten show match, to nie, tam ten właśnie Feca. Też zamiast nagrywać, to włączyłem streama.
<laughs> Też słyszałem właśnie.
No i wiesz,
Ale niestety nie zostałem zaproszony.
no i tam wiesz, i tam godzinę graliśmy, ale tam wiesz, włączony monitor i TP tryhard, tam wiesz, myślałem, że nagrywam, patrzę, a to stream włączony. A tam pisali ludzie, to po prostu miałem wyjebane. Z kim dzisiaj gracie w ogóle?
No, zdarza się. Wam?
Z kim dzisiaj gracie?
Na kogo gramy?
No, no, no.
Okej, bo cię urwało. Na Vitality dzisiaj gramy.
Ej.
Jutro na Giantsów.
To chyba dzisiaj ciężko, co? A jutro łatwiej.
No, na Vitality będzie bardzo ciężko. A na Giantsów to nie jestem pewien, bo mają nowy skład, więc zobaczymy, jak sobie poradzą.
A właśnie, Giants zrobili zmiany. Kogo zmieni teraz?
Zmienili junglera na jakiegoś, znaczy jakiegoś, na Wisdoma z Korei.
Mhm.
Był subem w... Czy w Q-Tiger subem chyba.
Mhm.
Mieli topa na Smithy J'a, więc będzie walka.
No tak, też.
<laughs> I AD carry na jakiegoś Koreańczyka. A już nawet nie pamiętam nickname'u.
Smithy wejdzie na Luciana. Nie, to dobry skład. Czy już teoretycznie nie są do bicia.
No lepszy.
No, na bank lepsze, jak nie ma tą bombena, to wiadomo, co chodzi.
<laughs> Nie no, zobaczymy. Nie będę być jakichś wielkich problemów, ale nie możemy sobie tego pozwolić na cokolwiek.
No wiadomo, że nie można sobie, wiesz, olać przeciwnika. Gdzie są playoffy? Tydzień po, czy jak to jest? Taka przerwa.
Dwa, teraz jest ósmy tydzień, dziewiąty tydzień i wydaje mi się, że jest tydzień przerwy i później playoffy.
A.
Wydaje mi się, że jest tydzień przerwy, nie jestem pewien. Możliwe, że nie.
Oglądałeś tego? Ulightera?
Właśnie nie oglądałem mecz, ale
O, tam.
widziałem, że Woolite miał dobre statystyki.
No ale dobrze grał, wszystkie mecze poza ostatnim. Naprawdę, tam ostatnio pechowy, ale...
Okej. Ale słyszałem, że Sartorius top laner przegrał nam gierkę, bo coś dziwnego zrobił na lane swap. A nie, od tureta zginął, no, zrobił Dignitas.
No, że zrobił Kubona. <laughs> Zrobił tak zwanego Kubona, to jest bardziej.
<laughs>
Że tego oglądaliśmy, o, odjebany Kubon został.
Makes sense. Mam Starka, będę musiał uważać, żeby się nie flashował we mnie z kół.
O nie, zawsze żałuję, że wziąłem tę Mirelkę, tak bardziej chciałem for fun sobie wziąć. Ale na tego.
Gdybyś nie dał rady jelką.
Damy, damy. Którzy w ogóle teraz jesteście w LCS-ie? Które macie miejsce?
Pierwsze egzeko z Vitality Haddoka, wszyscy mamy 11-3, w łeb w łeb idziemy, więc teraz ten meczek dzisiaj będzie ważny do tego, kto drugie miejsce będzie mieć.
A. No, no, no.
Znaczy pierwsze i drugie, bo top 2 ma baja na playoffach i od razu jesteśmy w półfinale, do Rotterdamu lecimy. Znaczy no te drużyny są top 2, więc fajnie by było być top 2.
Fajnie, bo też trafić w milion na topie. A też chyba. Coś tam szykujecie sobie ten? Na ten tydzień specjalnego, czy normalnie standardem z bety?
Znaczy można <laughs> w sumie powiedzieć, że no, takie, są niektóre piki, co mało widują gry, albo są nowe, ale nic jakiegoś takiego strasznie.
Lucian Speed, Lucian Speed Jaya.
<laughs> Nie, nic szalonego nie ma.
No to tak Lucian gra jeszcze no, rak. O.
O, ten topie denerwuje, ale wezmę sobie jakiegoś tanka, jak zazwyczaj.
Nie, kurwa! Jak ten champion mnie zaczyna irytować. No dobra.
Kurczę.
No, tylko się nie gra. Gresikiem byłoby łatwiej. Tylko się tak nie wygrywa. Ej, drużyna nam ginie.
No i gdzie ten Master J?
No to Backsauer, to nie, to bez szału. Nie spodziewałem się od Backsauera, że będzie robił to, co chcesz. To za się uroki Hajelo chyba, co? Że wiesz, czego możesz się spodziewać od ludzi.
<laughs> Prawda. Więc. No bo będzie ciężko, ale zawsze jestem supportem, mogę sobie poroamować.
No. Co bardziej, że ten... Że chyba mid do zabicia i top też będzie do zabicia. No się farmić, ten master będzie fajny na ich pick, bo to nie ma jakiegoś takiego dużo takiego niewygodnego CC. Tylko pytanie, czy dotrwamy.
Kurde, szkoda, że teraz budki kosztują 900, bo nie mam pieniędzy na nie.
Zgankował! <laughs> Zgankował, przerzucił go tym i zgankował, dobra.
Master J, wbił na salony.
Ale jest taki hard, z dwóch master playerów samurajem całkiem nieźle. A to bardziej ten wypadki.
Wszędzie się zdarzają one pony.
Ale jest mniej tych Riven, tych Rengarów, to jest tak piękne, naprawdę.
No bo i tego, jakiś Rengar dostał nerf, ogólnie Riven tak słabe matchupy ma w tej mecie. Weźmie sobie jakiegoś tanka, który ją one-shotuje.
Nie ma tragedii, ja mogę zabić dwóch. Ej, chyba na topie, jak co?
<laughs> Jak losowo sobie healkę użył Ezreal. Nie. A nie, dobra, nieważne, bo oni mają dwa healki w sumie.
No, <laughs> mają tego Alistara.
I jednego sobie używałem tak, żeby się healnąć na linii. <laughs>
No Fnatic daleko zaszła tym IEM, tak przynajmniej mi się wydaje. Ja myślałem, że Fnatic będzie taki bardziej chłopcem do bicia.
Znaczy rozgrzali się podczas turnieju, bo na początku słabo mi szło. A podczas turnieju coraz lepiej zaczęli grać.
Ale to chyba nie będzie to, co było, co? Bez Huniego czy tam Yellowstara to...
Nie no, znaczy no, grają lepiej niż grali w LCS-ie na tym IEM-ie, szczególnie pod koniec, ale to nie wiem, czy będzie wystarczająco, żeby
To Immortals grało zajebiście.
o jakieś topowe lokaty grać.
To Immortals gra zajebiście, nie wiem, czy oglądałeś sobie w NA.
No niektóre mecze.
No też niektóre. Macie na bocie tą listkę.
Tak. Przegrali w końcu gierkę.
Pa, już wchodzi mi tym na proxy.
No macie, mamy dużą presję, tylko że CS jest taki sam, więc w sumie bez różnicy.
No błagam, zabij go. Nie zabiję go.
Dobra jazda.
Już jest...
Próbowałem nie zgankować, ale nie się nie da wychujać.
Ma tepa jak co ten Singed, a nie ma Ghosta, nie ma Erki. Ej, Backsower, ej, gościu. Ty, złodziej największy. No, muszę uważać na teleport gościa, żeby was nie zabili. Ja mam tepa za 2 minutki dopiero. Przynajmniej ten, nasz master się farmi, ma sporo CS, ma level więcej.
Nie. Szybki push na bocie.
Ile w ogóle masz punktów na tym koncie i na tych mainach?
640 chyba mam. A nie, bo nie no, w miarę słabo mi na soloki w tym sezonie szło. Teraz nadrabiam.
A w ogóle jak to jest z tym solo? Słyszałeś tam te plotki, że będzie solo queue ogólnie?
Plotki tak, ale żadnego potwierdzenia nic nie.
No.
Więc w sumie nie wiem.
No niby spoko by było, lubię grać solo w miarę, ale to nie było tak, że się kolejka na dwie rozdzieli i będą jeszcze dłuższe kolejki.
No, to tragedia.
Ale tak jak teraz tego. Łatwo sobie w miarę znaleźć piątkę, żeby sobie pograć z gośćmi z LCS-a.
No tak, ale wiesz, piątka z LCS-ów, a piątka nie z LCS-ów, <laughs> typu polska pajacerka, no to wiadomo, że jest ciężej.
Ale nie, no właśnie teraz tak wygląda, że często wieczorami po prostu dwa teamy z LCS na siebie grają w miksowych składach. Po prostu z ludźmi z LCS-a i jest no, bardziej quality gierki, jakiś tam tryhard w miarę.
No to trochę ten. No tak, wiadomo, wiadomo, o co chodzi. Jednak jak grasz z piątką, która wie w co gra, to.
No, bo tak, takie in-house'y prawie. O kurde.
No.
Dobra, kiedyś żyłem.
Nie.
No kurde. Aszka też kiedy... Co Asza robi? Jana.
Puls shock.
No się zatrzymała w miejscu i tak sobie tego... <laughs> Odbijała się w lewo, w prawo.
Kurde, ciężka gra. No, to będzie ciężka gra.
Dobra, czas zacząć roamować, bo na bocie ciężko w sensie zrobić.
Przejdę do bazy, jak co teraz nie Ameryki.
A, no mi też idzie do bazy, więc w sumie wizję najwyżej mogę zrobić.
RK mam do 30.
Eliska po drugiej stronie, więc wbijam do ich dżungli. Możemy... Nie no, powinniśmy zabić tego Singeda z naszym CC.
Mogę zostać, jak chcesz, mogę zostać.
A, no okej, myślałem, że do tego ale też można. To zaraz wpadam.
Mam RK za 20, tylko troszkę spokuję teraz i tyle.
Ignite'a posiadam. Tutaj tunelkiem sobie przejdę. Co on robi? Jakiś go?
Dobra.
Erkę na niego kliknę.
O, mam RK, mam wszystko. Super.
Nice.
Masz kilka? Masz, dobra, żyję.
Dynamita od razu. O kurde. <laughs> Master agresywnie wbił się z Q. Muszę od razu wyflashować.
No, to widziałem, ten Alistar się pojawił z dupy. Dobra, ja się powoli farmię. Co się dzieje?
Dobra, jazda. Może?
A!
No.
Misnął.
Podkręciłem, ale nie pykło.
Kurde, mam na tego, mam na Triforce'a 100 golda, nie wiem, czy sprzedawać tego, czy sprzedawać flaszkę.
Ja tak nienawidzę flaszki sprzedawać, nie wiem.
No, też chyba ją zostawię. No to boli, to jest mi 200 golda potrzebne, ale to jest taki ból, potem dnia tych potek.
Oho.
Powiem, że sobie często Baxalera widuję w lesie. I w ogóle nie flame, a dlatego nie mam go na mucie. Dobra.
Maxauer. A masz na mucie napisał please 5 stacks. Dobra, jazda do bota. Masz TPK? O, nie, no.
Mam, ale mam zero życia.
I minionki. Tam jakiś młyn na bocie się dzieje. Może będzie warto, żebyś tepnął, powiem ci.
Oko.
Na razie gonimy.
To się bejza po Triforce'a, jak co. Tepuję się, tepuję się już, tepuję się.
Tam slowuję.
Dolecę do niego.
Przystan.
Dobra, mam go. Tankuję.
O.
O, bo nie wiedziałem, że schodzi, nie miałem pojęcia. A mi szwarowa, czy nie?
Lulka w ogóle na topa poszła, ona też ma TPK.
No, Luka się zjebała w akcji.
No, no okej, no. Zdarza się.
Shit happens. Dobra, idę w Mawa. No, idę w Mawa. Co ich mają? Mają raz, mają 3 kapeków i Ezreala. No, Maw będzie zajebisty.
No mogliśmy po prostu nie gonić w sumie. O! Zgubił się.
No, chyba dednie. Boże, Lulu.
Albo nie. <laughs>
<laughs> Znowu 100 obrażeń.
O, kotlecie.
<laughs>
Dobra, czas pozbierać sobie czajmy.
Tak. Lipa, że ja mam 3 kile, bo ja jestem Irel. Chociaż nie, akurat Irelia gra na taki 3 HP, nie jakieś tanki strasznie. To nie jest słabe, ale ogólnie w tej meczy tak rzadko tym grałem, bo jest to takie. Znaczy ja lubię tym grać, co nie? Zawsze lubię grać Irelką, ale tak się smutno tym gra, jak się jakieś Nautilusy gra, Malphite'y, Ramusy, nie da się. Po prostu się nie da.
O, szczególnie na Ramusa.
No, Ramus.
Graj sobie.
Proszę powiedzieć, że Irelką. Czekaj, to jest ten. Irelką się jeszcze da.
O, młyniec.
No, jest chyba dead.
O, gangbang.
No, nie garnąłem, że się cofnęli. Kurde, mamy Ashe. Kto gra Ashe w tych czasach?
O kurde. Był tepek? Nie ma tepa.
Damn. Jakub, pozytywnie nastawiony do gry Jakub.
Najlepszy Jakub.
O, chociaż się powoli zaczynam lekko irytować, tylko powolutku.
<laughs> Zdarza się każdemu. Na tego Singeda sobie klikam.
No ja nie mam tepa, ale na topa, muszę się na topa w tym momencie.
Spoko, spoko, spoko.
Nie mają jednego heala, nie mają heala od tego.
Ale Jukers.
Goni go? To on zginie od niego.
No, no.
O kurde. <laughs> Ale młyn.
No, ta jest unlucky, ta Lulu jest unlucky strasznie. Cześć, no mi traciłem drugiego. Co jest kurwa w tej grze? Mateusz. To jest fajna gra. To być fajna gra, którą wygramy.
Dobra. Trzeba się skupić.
No, przydałoby się. Ja to...
Trzeba zacząć sterować tymi lulkami.
Dobra, obroniłem mida na jakimś kurwa farcie, ale...
O, zabili. Pająk zabity. Kurde, naprawdę jeszcze raz zginąłem, no.
Stają dalej.
Erki nie mam, ale czasem biegnę na mida.
Będę topa to puszczać, żeby nie tracić farmy. Pójdę sobie w Mawa i w buty trójki. No, Ezreal nie będzie jakoś strasznie dużo bił, to jest real. Znaczy będzie bił, ale nie jak normalne dekery.
Robię wizję, może kogoś na topie złapiemy. Bo to nie będzie singed, więc ktoś squishy musi być.
No, no, jak się Ezrealek. Przytuliłbym.
Chodzę w krzeciory.
Tower też jest slow.
Oni... Fight na Drake'u. Eza tutaj nie ma, chyba.
Nikogo na razie nie będzie w takim razie.
Puszczam Erkę gdzieś tam z dziwnego kątu. Wiesz, tu nikogo nie ma. Puszczaj dalej, bo i tak nic nie zrobi nam idzie raczej.
Myślisz? A nie poziom na chyba? Ja mogę tylko puszować.
No, chyba jednak będzie trzeba, no. No.
No, się bejzuję, bo...
Przyjąłem dalej.
Biegnę, Mateusz.
Erkuję turet.
O kurwa, co ja żem zrobił?
Tak.
Użyłem w kunie w tego typa, co nie? Chciałem zabić tego Singeda się prostować, a zajebałem kurwa Alistara. Trzeba w kogoś innego.
My coś tu zrobimy. Nie? On po prostu zginie, no.
No, Fredzie się pierdolił.
On się nie tepnął.
Ja mam tepa za 5. Szczepię za 4 sekundy.
To zabijcie kogoś.
Za 2. Tepuję się. Tepuję się.
Nie. A tutaj mamy dwóch typków.
Biegnę.
No nie, może dwa kilki jeszcze wezmę.
Masz go?
O kurde. Nieważne. Miał Ignite'a. Nice.
Dobra, leż. Sobie snajpiony.
Lukasz tam się bije.
No, Luka się wyjebała. Całym tym chcę pomóc, nic nie pomogę, bo się z rakiem.
No to taki czas na jakiegoś loketa.
No, czas na loketa i zabicie Ezreala i modlenie się do Boga adc.
<laughs> Ja możemy...
No.
Nie, dobra, z tego, wykryłem tę gierkę jakimiś elkami dobrymi.
Bez tym, że...
Jazda, czemu nie?
No ja Mawę niedługo co nie, z Mawem będę trzem robił dużo, mi się wydaje. Ja jestem sfidowany, mam dużo farmy i w ogóle. Panie Baksauer!
Panie Makcale, dokładnie. Proszę sobie nie żartować.
Chodź panie Baksauer do mnie na topa. Panie Baksauer!
<laughs> Biegnę tam. Jest slow.
Dobra.
Ty tutaj ma tego. Go, go, go. No dawaj, F na niego kliknę.
Dobra, dobra, lecę, lecę.
Gdzie on jest?
Ale... Czterech, nie, do czterech. O. Dobra, przejmę dużą erkę.
Wiesz? O kurde!
O.
Ajajaj.
Ojej, oj. <laughs> Ojej, oj.
Ezreal Sniper.
Dobra, mam mała. Dobra, w tym momencie są tanki dosyć na nich. Tylko żeby, jeżeli mnie Ezreal nie sfokusuje, to zrobię bardzo dużo. A jeżeli mnie sfokusuje, to się po prostu wyjebie. Ej, on flaszą się.
15 wstaje.
To będzie 4v4 i ty za chwilkę będziesz. Oj, tepuje się. Tepuje się dzik. Czemu przerywa swoje tepanie? Już nie przerwał. Użyj.
Dobra, jazda, jazda, jazda.
Lasołka.
Ile healuje?
Dobra, mamy go. Zajmij się.
Jakiś baronik. Czemu nie?
Myślisz, żeby smite'a?
Oczywiście, bo go baron jest.
Dobra.
O, ty Ezreal jeszcze jest.
Mama full HP, ona z wyklikiem się wydaje. Ja myślę towera, no. O kur...
O!
Nie, nie ma co.
Na mnie wbił.
Nie, nie ma co.
W sumie.
No, <laughs> widzisz co się stało.
O.
A to jeszcze towera nie mieliśmy.
Smutno w sumie.
Co on robi? Jeszcze on może i kliknąć. Koledzy, back, koledzy, back, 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 back.
No najebane jest troszkę, mi się wydaje.
Agresywny gracz, no.
O. Worth it. Spokował. Za tego.
<laughs>
Chyba pójdę w boterkę.
Kurde, no nic w sumie nie mieliśmy z tego, tylko kilki.
No, zawsze coś.
Tylko jeden turet mamy, smutne to jest. Bo my więcej wiesz.
Ej, Sterak czy boterka?
Nie wiem w sumie.
Też nie wiem.
Nie no, bo tak raczej mi nie składa, jak coś to jeju imo.
No, to chyba Sterak. Albo taki hydra, zobaczę. To właśnie ten Jax taki hydra był całkiem fajny. Jak grał tym, jak grał nim.
Tarshan.
Nie, Werlep.
Nie? A wery, okej. Coś robimy, czy nie możemy, nie wiem.
Kurwa, nie wiem, mi się daje, chociaż. Ale już nie myślę.
Back, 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 bo wszyscy idą.
O. On slow jest, kurczybyk.
Tipsy też ma.
Znaczy we mnie nie ma w ogóle, nie ma w ogóle, bo jestem duża mera. Tak się już pobili.
To się rekoluje.
Oni mają tepa.
Jakieś zgrupowanie się?
Ej. Dobra. Uważaj, Arka leci, Arka leci. O.
Kurde, ale przewidział.
No, znaczy no, przeżyłeś.
Chciałem flashować.
It's fine.
Let's fight, no, przydałoby się spróbować. Gdzie on Amerykę złoży?
Idę po miecza. On jak go gonili na tym. Koło Drake'a. Tego Ezreala byśmy zajebali, byłoby tak fajnie. Dobra.
Gdzie on jest?
No, uleczmy się może teraz, co? Chciałem.
A muszę uważać.
Trzeba na szaszy się leczy, kurwa. Patrz, to się do bazy, że ja może przerwę i wejdę tam. O, dobra, żyję, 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 spoko. A, fine.
Ezerki Alistar.
Spoko, może i powoli.
Klikam duchy.
Ja żyję, żyję, żyję.
Planowałem. Ezreala jakoś klikniesz, czy nie? Ciężko będzie.
Nie, bo on mnie kliknie, bo on ma mi bombę.
Dobra, no wiesz, w kolejnym finale sobie, to powoli wracamy.
Dobrze, jakiś turret zacząć brać.
No dobrze, dobrze.
Turret is up. To się rekoluje? Jakiś tego? Jakiś dive?
Ja na bocie jestem, ja robię bot towera. O kurde.
O kurwa. Dobra, zważył. Singed. Ale Aszka raczej deadna.
No dobra, po prostu B, B, ja mam bot towera. Zrobię presję dużą.
Dobra, mam banera teraz, więc jak kliknę z Singed, to będzie godzinę go bił.
No, no, no. To jest fakt, no jest ich red buff. S był low, co nie? Nie, nie, nie ryzykuję, wyjebane.
A jeszcze Ziziruta zrobię. W ogóle dwa Ziziruty oganiałem tego, falę super minionów, jak inhib jest down.
O.
Więc jak sobie położysz z boku, to nie musisz się martwić o tą linię.
Fajnie, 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 to nawet nie wiedziałem. Ogólnie żuki są silne.
No. Tylko potrzebuję koparę znaleźć.
Dobra, ma tego.
Jest i kopara.
Olewam totalnie Ezreala. Olewam, bo on, no jest, on dużo bije, ale nie aż tak, żeby się tym przejmować. Pójdę sobie w kurwa, nie wiem co. Ej, boterka mnie kusi. Chociaż nie.
Nie
Tyle gier Irelią, ale naprawdę jestem na ciemnej dupie. Albo w portal. Albo nie. Nie, no pójdę boterkę, tak lubię tak speedy.
Jak chcesz.
Albo w PDK, zobaczymy. Coś z tego w każdym razie kupię. Dobra. <laughs> Wybierałem itemy, ale nie chcę na downa wyjść. <laughs> A, ten.
A może tego, jakieś agresywnie chyba zagrać. Klikam duchy.
Ale to.
Jakiś mid turret.
Podbiegam tutaj na tego typa.
Kurde.
Dobra, uważajmy, uważajmy. No.
W ogóle Aszka ma dwa itemy tylko, o co chodzi? To już mam więcej itemów.
No aż. <laughs> No, Ezreal ma prawie 4, Aszka ma 2, no. Shit happens, tak? Ale ma buty szybkie.
<laughs> Zaczynają.
Chodź midem. No, zacznę, zacznę, zacznę.
I zaczęli.
Nie ma Arki, Alistar, nie ma Arki.
Kite, kite, kite.
Nie ma ghosta, typ. Ja żyję, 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 żyję. O kurwa, ja nie żyję. Master odbiega, master odbiega, master odbiega, master odbiega. O, nie miałem flasha, co nie, mój błąd. Szkoda, szkoda. Myślałem, że przeżyję na bombę, a jeszcze tam wskoczyłem w typa.
Kończą.
A Lumerka nadal, gdyby nam Lumerknęła, to może byśmy wygrali. No, no.
No i nie jest to ciekawe, że ma erkę, ale...
Szkoda giery. Nie lubię rzucać, jak przegrywam, ale muszę. Ale muszę. <laughs>
Ale nie, no to jest po prostu przykład, że nie wszystkie gry da się wygrać. Ale trzeba się skupiać na tym, żeby grać więcej i się nie denerwować, no.
I to jest to, co wyciągnęliśmy z tej gry. Bo już wczoraj właśnie taki dzień, co grałem wieczorem, przegrywałem czy wygrywałem, też się miałem zajebiste minut. W każdym razie, panowie, to była gra na najwyższym poziomie ze Szkudlarkiem. Dzięki, Mati. A ja spierdzielam to wrzucić.
Dzięki, dzięki.
Nara, nara, świry.